Kogo za to mamy w zespole polskim? Jest Jacob Luken, yy, tutaj jeden Czech, ale oczywiście on tam zna polski. Jest Milo, Piotrix, Rysiek, Stones, Alex. No i bez takiego muszą nasi dzisiaj sobie radzić. Zobaczymy, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. W zespole Darkside Foch, Centurion dwa T pięćdziesiąt siedem, I S siedem, S sto, A M X pięćdziesiąt B. Polacy, gramy, Polacy, wygrywamy, do boju Polska! Moi drodzy, w zespole polskim bardzo dużo niszczycieli, Ukraińcy tylko jeden taki pojazd. To jest bardzo ważne. No, to naprawdę może być tutaj istotne. Trzeba tutaj wjechać, mając niszczyciele, te fosze. One są najlepsze, jak zaskoczą. Początek rundy. Polacy tutaj, zobaczcie, pięknie flankują tego Isa. No i zacznę... No, jest problem. Jest problem, ponieważ T pięćdziesiąt siedem zrobiły zasadzkę. Piotrix ponosi ogromne straty, ten Is dalej żyje. Za długo żyje ten Is. Teraz dopiero udało się go zdjąć, ale było to kosztowne. Ukraińcy mają jeden czołg mniej, ale więcej życia. Teraz Rysiek na gęsi. Rysiek chyba umrze. Rysiek, Rysiek! Przeżył, ale już na czterdzieści H P stracił trzy tysiące życia. Ten szturm był nieopłacalny dla Ryszarda. Ryszard Rogowski już tylko na czterdzieści H P. Polacy próbują za wszelką cenę wygrać tory. Czy jednak to się kalkuje, czy to się opłaca? Polacy mają cały czas przewagę jednego pojazdu, ale już teraz padł Jacob. A C S się tu przydaje, Centurion także ledwo tutaj zipie H P. Mocno po stronie Ukrainy. Trzech na pięciu Polacy mają te czołgi, ale same ogryzki. Lukin na strzał. Rysiek, Ryszard na strzał. Milo na dwa strzały. Polacy ogryzkami żyją. Trzeba tutaj dużo szczęścia, trzeba tutaj dużo wiary w naszych rodaków. Stones ponosi niepotrzebnie trochę te straty.
Fajnie by było, jakby się cofnął. Piotrix wyjeżdża na beczkę. Pojedynek z beczką Piotrix. Dawaj go! Dawaj go, Piotrix! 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 Pięknie porobił beczkę Piotrix. Polacy dalej walczą. Le- leczy się tutaj Piotrix bardzo ładnie. Ładne strzały teraz Stones daje pesteczkę na przejeździe. Naprawdę sytuacja się poprawia. Możemy to ugrać. To będzie wymagać na pewno sporo umiejętności, ale da się to wygrać. Stones wyjechał na Fosza, zebrał dwa strzały. Stones. Stones. Zebrał, pada Ryszard. Panowie, dlaczego tak szybko wyjechaliśmy? Nie rozumiem tego do końca, co my tu robimy? Polacy... Wydaje mi się, że troszkę tutaj niepotrzebnie, ale zobaczmy, Piotrix teraz daje ważne strzały. Może to nie było takie złe. Fosz jedzie po Stonesa. I pada. No, dwieście H P. Milo kończy tego Fosza na szczęście. I teraz jest trzech na jednego. To może być ugrane, to może być nasz triumf. Lećmy po zwycięstwo. Cześć Dariusz. Piotrix na ogryzku musi bardzo uważać. Same tak naprawdę ogryzki w polskiej ekipie. Nalot byłby teraz mega dobry. Moim zdaniem tutaj trzeba zdobyć nalot. Bombami go! Bombami! Lukyn ma tam ostrzał artyleryjski. Bomby. Bomby muszą spaść. Uwaga. Nie wiem, czy to jest błąd, ale pokazuje, że Lukyn ma bomby. Nie wiem tylko. Ale nawet nie były potrzebne. Piotrek z pesteczką kończy Centuriona. Polska! Zjawiskowo tutaj szturmem. E cztery, Foch, C S, dwa T pięć siedem, I S siedem, Beczka. Dużo magazynków. W zespole Lodis mamy cztery Fosze, Centuriona Bacza, T pięć siedem Heavy. Rysiek zmienił dzika na Centuriona. Także tutaj, moi drodzy, chyba lepiej pójdzie Ryszardowi na tym pojeździe. Polacy znów szturmują tymi foszami.
Początek rundy dość niekorzystny. Rysiek traci tutaj sporo życia. Polacy atakują torami, ale to jest zasadzka, to jest pułapka. Nie podoba mi się to, co robimy tutaj. To może być bardzo kosztowne. Zobaczmy jednak, może nie będzie tak źle, może się mylę. Milo wyjeżdża, Jacob ponosi bardzo duże straty. Biją Jacoba. Polacy mają dużo mniej życia. Luken tutaj wyjeżdża. Stones też ponosi spore straty. Chyba padnie Milo. No Polacy wyglądają w tej rundzie bardzo źle. Tracimy fosza numer jeden. Jacob na strzał pada. Polacy tracą dwa czołgi. Stones również pada. No i po dobrym starcie teraz wszystko się mega psuje. Przede wszystkim to, co boli, to wjechaliśmy w zasadzkę. Ukraińcy byli na to przygotowani, bo byliśmy wyspotowani. No i ostatnia trójka. Ryszard na snajpie dostał w magazyn. Alex kończy przeładowanie. Piotrix ładuje batem. Piotrix ominął bomb, ale Rysiek nie dał rady. No i teraz to już formalność. Baczat będzie przedłużał tą rundę, ale to będzie jeden jeden. Niestety, Piotrix pada po strzale Władysława. No i mamy jeden jeden. No ta runda wygrana pewnie przez Ukraińców. Moi drodzy, za nami dwie rundy, czas na trzecią. Skupmy się na czołgach, po to tu jesteśmy, aby się dobrze bawić, komentować, oglądać, kibicować. W zespole Darkside mamy no jednego zwiadowcę. Jest to Rheinmetall Panzerwagen. W zespole Lodis mamy dwóch zwiadowców. To jest to Rheinmetall Rysiek na tym czołgu lekkim niemieckim. Także Polacy mają teoretycznie więcej wiedzy, więcej informacji. No.
Pytanie jest tylko, jak ta wiedza będzie wykorzystana, prawda? Czy uda nam się faktycznie mieć tutaj informację, co się dzieje. Poza lejtami Polacy mają jeszcze Fosza, trzy medy i T pięćdziesiąt siedem, więc tylko jeden ciężki. Ukraińcy, zobaczcie, mają aż dwa S sto. H P-kowo delikatnie przegrywamy. dwadzieścia i pół tysiąca do niecałych dziewiętnastu tysięcy. Bitwa na razie dość spokojna. Estety czekają tutaj. Jedna patrzy w jedną stronę, druga w drugą. Polacy powinni zdobyć teraz ostrzał artyleryjski. A Rysiek będzie chciał zbombardować pozycję ukraińskich chyba eset. Rysiek zdobywa bomby. Ukraińcy też zdobywają niestety tutaj ostrzał. Też będą chcieli nas zaatakować tymi pociskami. Polacy próbują złapać tego bata strzałem na ślepo, ale nic nie wchodzi niestety. Bacik w krzaku chyba zdobędzie ostrzał. Władysław. Władysław. dwa siedem siedem na przyjęcie. Znów Ukraińcy robią coś w stylu zasadzki. Polacy muszą okazać tutaj się na pewno spokojni i nie prowokować, bo to może się źle skończyć. Wjazd w takie baczaty skończy się tragicznie. Wjazd w sto nie ma sensu, bo mają za dużo życia i asekurację. Także zdecydowanie zalecałbym ostrożność.
Nie ma co tutaj jakoś atakować. Niech Ukraińcy zaatakują. Poprzednie dwie rundy Polacy atakowali, teraz czas na Ukrainę. Polacy niech lepiej kampią. Nie ma co się pchać pod lufy. Polacy wygląda, jakby chcieli zaatakować. To mnie trochę jednak martwi, ponieważ no ten atak tutaj raczej będzie wyspotowany. Ukraińcy mają cztery razy bomby. Polacy mają tylko raz bomby. No to jest cztery do jednego w bombach. Rekach siemanko. Polacy wjeżdżają w Batchata. Idą niestety bomby na naszych. Oberwał Jacob. Oberwał także Piotr X Milo. Udało się zdjąć Bata, ale sporym kosztem. Polacy cisną dalej, chcą złapać tego Batchata. On jednak ma już asekurację dwa siedem siedem. Ten atak bardzo kosztowny. Teraz to będzie raczej kontratak ukraińskich graczy. Batchaty mają tutaj pociski, my ładujemy. Rysiek musi uciekać. Rysiek na ogryzku chyba przeżyje. C S pada, Aleksa nam zdjęli. No i moi drodzy, co dalej? Ewakuacja pełną parą. Stones porobił esety w mieście, tyle dobrego. Wygląda na to, że Stones tam rozgrywa naprawdę ładne zawody w mieście. Polacy mają przewagę mimo ataku. Powinniśmy to ugrać. Zespół ukraiński ma nie lada problem. Batchat na ogryzku, Light na ogryzku. Polacy mają wciąż jednego fullowego lighta, który może zdobywać bomby i dobijać ogryzki. Stones przyjmuje ostrzał. Bardzo dobrze się składa. Ukraińcy są zamknięci, nie mogą nic robić. Polacy powinni teraz maksymalnie zdobywać ostrzały i informacje. Mamy dużo czasu jeszcze, trzy minuty to jest dużo czasu w tym trybie.
Pamiętajmy o zasadach, jeśli minie czas, Polacy wgrają z automatu. Rysiek ucieka, Ryśka mogą jednak zabić. Musi uciekać, bo jest na ogrysku. Panie Divino, oczywiście że są dropy, co ty gadasz za głupotki? T S T L T kończy Leoparda. Pada także Batchat, Polacy mają przewagę czterech czołgów. Dwóch na sześciu. Stones wyjeżdża na dwa siedem siedem, łapie go tutaj z zaskoczenia, dał dwa strzały, jest także trzeci. Zaraz przeładuje tym amerykańskim magazynkiem i będzie w stanie dobić tutaj ogryzka. T S T L T w pojedynku z Rheinmetallem. T S T L T na pewno wygra, wystarczy jeden strzał, jedna pesteczka, boom! Zwycięstwo Polaków dwa jeden! Prowadzimy i pewnie idziemy po zwycięstwo w tym meczu. Jeszcze jedna runda i Polska będzie mogła świętować zwycięstwo. O dziwo, bez takiego na pokładzie Polacy dają radę. Tak samo Stachu proszę, nie poruszajmy tych tematów już. Moja taka ostatnia prośba, zanim będzie trzeba zacząć blokować. Skupmy się proszę na meczu. W tym momencie wynik to dwa jeden dla, moi drodzy, zespołu Lodis. Polacy prowadzą i są o włos od zwycięstwa. Muszą tylko jeszcze zdobyć miasto duchów.
Początek rundy, Polacy koncentrują się znów na linii osiem dziewięć zero. Ukraińcy dla kontrastu zajęli sektor F jeden, G jeden, bardziej linia jeden dwa. Także podzieliliśmy się mapą na pół. Kto na tym wyjdzie lepiej? Popatrzcie na układ mapy. Linia osiem dziewięć zero gwarantuje wam dwa skany i jeden ostrzał. Linia jeden dwa trzy cztery gwarantuje jeden ostrzał i drugi, i drugi troszeczkę bardziej narażony ostrzał. Więc Polacy na pewno będą mieli większą wiedzę. Dziękuję ślicznie, Krek, za trzynaście miesięcy tutaj. Dzień dobry. Bo jeszcze dość wczesna godzina i jasno na dworze. Ja Wasik ślicznie dziękuję również. Wszystkiego dobrego dla ciebie i każdego naszego widza. A tymczasem Shokerix zdobywa ostrzał artyleryjski. Ukraińcy chcą mieć tutaj dostęp do także tego cennego punktu. Jacob sam na północy decyduje się na odwrót, czując, że na plecach jedzie za nim dwa siedem siedem. Shokerix coraz bliżej zdobycia ostrzału. No i moi drodzy, jest dwa do jednego w bombach. Polacy zdobywają teraz, zobaczmy, skan. Mamy informację, gdzie są Ukraińcy, gdzie jest ich ewentualnie jakiś słabszy punkt. Luken tutaj musi uważać, bo lecą w jego kierunku strzały na ślepo. Luken tym Rheinmetallem Panzerwagen musi bardzo uważać. Zaraz będzie miał towarzystwo z lewej strony. Trash Panda zaraz będzie miał na niego pewnie haeki.
Luken dostał strzał. Mówiłem o tym, że dostanie na ślepo. Latają tutaj strzały. Gdzie jest Kecej? Kecej dopiero będzie grał. Wszystko w swoim czasie, spokojnie. Nie wszystko naraz, drogi widzu. Na początek kibicujmy Lodisom. Polska ekipa teraz przechodzi do uderzenia. Jacob, Piotrix w C S odpowiedniej baczacie rzucają się tutaj. Niestety coś mi się wydaje, że to będzie błyskawiczna odpowiedź ukraińskiej drużyny. Piotrix już dostał bombami. Jacob rzuca się tutaj po lighta, ale to jest błąd. Jacob! Nie rób tego! Nie rób tego, mordo! Nie rób tego! Duże straty Jacoba. Jacob na ogrysku, Jacob na osiemset H P, dostaje w bok od Rheinmetalla Panzerwagen, ledwo żyje, ledwo żyje Jacob. Jeszcze jeden strzał i go zabiją. Polacy próbują pomóc od pleców, ale za późno troszkę. Panda teraz zaskoczony, dostał dwa strzały od Baczatiliona i Rheinmetalla Panzerwagen, ale wciąż sytuacja nie jest najlepsza, gramy w szóstkę. Trash Panda na oparach, jeden strzał Piotrix nie trafił. Na szczęście Stone T pięćdziesiąt siedem z miasta dał radę złapać bicie. Walka w mieście trwa, T pięćdziesiąt siedem pojedynkują się z S sto, Polacy mają tutaj groźniejsze magazynki, ale mniej życia. S sto dają H P, T pięćdziesiąt siedem dają siłę ognia. S C cisnął, Alex nie ma pocisków, musi wycofywać swój pojazd. Zablokował go Milo, Polacy blokują się, brakuje tutaj współpracy, ten nalot trafia trzech naraz, Polacy na ogryzkach. Estety tymczasem leczą się, mają dużo życia. Sytuacja na naszych w mieście nie jest zbyt korzystna. Milo tutaj próbuje coś zrobić. Rysiek jedzie, jedzie Ryszard. Ryszard, Ryszard raz, Ryszard dwa, Ryszard trzy. Ryszard ma jeszcze jeden pocisk. Ładny magazynek polskiego youtubera, tymczasem jednak Stones chyba padnie, Stones pada. Mamy za dużo ogryzków, T T pięćdziesiąt siedem potrzebują pomocy. Pomóżmy tutaj im, Piotrix jest za daleko. Brakuje tutaj Piotrixa, Rysiek próbuje dobić lufę, kończy dwa siedem siedem, ale nie ma broni, pada. Jest ciężko, jest ciężko, Light tutaj zobaczcie, pada niestety. Został sam Piotrix. Chyba troszkę nieobecny tutaj w tej rundzie pod koniec. Szkoda. Będzie dwa dwa. Tej rundy no nie da rady wygrać. Czeka nas dogrywka o wszystko. Piotrix. Raz, dwa, trzy. I pada. Więcej nie dał rady. Kurde no.
Ja chcę zwrócić uwagę na jeden ważny element. Lecimy bitwa, która zadecyduje o tym, kto będzie górą w całym spotkaniu. Dogrywka na Ensku. Zobaczmy składy. W zespole polskim dwie trójki, aż trzy fosze. Tutaj obrażałeś fosze, zobacz, jak często się bierze. W zespole polskim jeszcze Batchat i Maus. Ukraińcy postawili na S sto Mausa, do tego trzy T pięćdziesiąt siedem, sto dwadzieścia jeden B i Fosza. No na pewno Polacy bardzo dużo niszczycieli. To cały mecz tak wygląda, że Polacy... Przyjmujemy ostrzał artyleryjski. sto dwadzieścia jeden B. Proszę, Piotrix zdobywa skan. Wiedza na pewno się przyda. Za chwilę dowiemy się, gdzie są Ukraińcy. Póki co Polacy robią uszkodzenia. Alex dał radę trafić S sto przez okno. Teraz drugi strzał Alexa. Bardzo dobry początek dla Polski. Polacy bardzo ładnie zaczęli tą rundę. Rundę najważniejszą ze wszystkich. Musimy jednak uważać na ten szturm. Przypomnijmy, ostatnie cztery rundy to Polska atakowała, teraz Ukraińcy chcą nas zaskoczyć. Czy im się uda? To jest oczywiście pytanie. Stones musi w tej trójce uważać. Stones E trójką dostaje w bok potężnie. Stones ledwo to przeżył. Polacy próbują tutaj odpowiedzieć. Straty są jednak duże. H P posypało się niestety w zespole polskim. Rysiek przychodzi do uderzenia. Obok niego Milo Luken. Jacob na środku. Piotrix także jedzie, Polacy chcą odpowiedzieć. Ścigają T T pięć siedem, ale Rysiek ponosi bardzo duże straty. Zabijają Ryśka. Milo także tutaj mocno obrywa. Nie wygląda to już tak dobrze jak wcześniej. Rysiek ledwo żyje. Rysiek nie ma gdzie uciec. Zabili Ryśka. Polacy grają w szóstkę. H P wygląda bardzo źle. Alex stracił tysiąc sześćset H P.
Jacob tutaj próbuje ładnym strzałem dobić tego Mausa. Nie polosował, został na stu H P. Alex sam, nikt mu nie pomoże za bardzo. Alex niestety pada, Polacy już tylko w czwórkę walczą w tej dogrywce. Wszystko wskazuje na to, że przegramy niestety tą rundę. Ukraińcy nas zaskoczyli tym atakiem. Szczególnie Stones tutaj bardzo mocno wyrwał. Piotrix wzięty w kanapkę. Zdjął jeszcze jednego, ale co miał zrobić, kiedy rywali było zbyt wielu? Ostatni Stones na placu boju. Sam na czterech. Niestety, Ukraina pokonuje Polskę w pierwszym meczu. Niestety komentatorzy mieli rację, Polska przegrała.